Dużych zmian w prawie nie będzie. Demon przybył, obydwaj wiemy co robić, wyciągam miecz szybko. Uciekamy wozem straż dróg. Ten, Tedun, ten, ten, Tedun. To są pioruny. Ten. Ej, bo jasno się już zrobiło. Jesteście cali? Tak, komendancie, wszystko w porządku. Dobra, to rozejrzyjmy się tutaj. Co jest, coś się dzieje? Wygląda, że to koniec, ale jeszcze się musimy rozejrzeć. Dobra, my też idziemy. Na co się pan gapi, komendancie? Jakiś chłop jest tam na dachu. Teraz go nie ściągniemy. Ale i tak idź zobacz ten budynek. Co jest? Już chyba wszystko w porządku, możecie wyjść z kryjówki. Chyba jest już bezpiecznie, dzięki za przytrzymanie rannych. W porządku, panie komendancie. Wygląda, jakby nic już tu nie było. Chociaż nie tylko demona tutaj brakuje. Już jest bezpiecznie, możecie wyjść z kryjówek, ale zaleca się, żebyście się oddalili do przyjazdu odpowiednich służb. Nagrało się? Jest! Mam nagranie warte fortuny, za które telewizja zapłaci mi fortunę. Pan wybacz, panie komendancie, trzeba było iść się ratować. Dobra, tam pomóż mi ogarnąć ten bajzel i skontaktować się z centralą, to nic się nie stanie. Jak coś ukradniesz, to i tak cię znajdziemy. Ok. Uuu.
Kim jesteś i co się tu odwala?
Jestem jednym z tych, co sprowadzili demona na miasto.
Tego, którego zabiłem?
Tak.
O kurde. A skąd wiesz, że to ja?
Po coś tam jednak był ten portal.
A po co w ogóle przyzwaliście tego demona?
No, żeby zniszczył miasto.
No a po co w ogóle chcieliście je zniszczyć?
To się nazywa cel wojenny. Nie spodziewaliśmy się tam żadnych wojowników, a już w szczególności losowych typów z mieczami. Ale większość rzeczy i tak idzie zgodnie z planem.
Kurde, jak walczyłem z demonem, jakoś lepiej mi to szło.
Nawet te duchy, które uciekły, nie są problemem. Jesteś lepszym wojownikiem, niż się spodziewałem. Lecz wciąż słabym. Ci głupcy zapewne pokładają w tobie ogromne nadzieje. Nie jest to nic mądrego z ich strony. Ale jednak się nie poddajesz. Nawet to trochę rozumiem. Trochę.
Z racji, że mogę się tutaj spodziewać wszystkiego, lepiej się chyba nie poddawać.
Akurat z tym się nie zgodzę.
No a tak w zasadzie, dlaczego nie?
Ponieważ wplątałeś się w zapewne nie swoją wojnę. I walczysz po tej stronie tylko dlatego, że jako pierwsza ci to zaoferowała.
Jeśli już mam wspierać jakąś stronę, to chyba tą, co mnie też wspiera. A nie tą, która mnie atakuje.
Ma to trochę sens, ale nie zmienia z kolei faktu, że to twój koniec. Nie spodziewałem się, że oberżniesz mi przyłbicę. Ale w sumie i tak planowałem się jej pozbyć. Chociaż może to jednak nie jest jeszcze twój koniec.
No to mam przekichane. Hej, ty! Że kto ja? Tak, ty! Czy ty właśnie próbowałeś powiedzieć, że masz przeje... Bo w istocie masz! Ale co, gdzie i jak i, i czemu? Weź się zastanów! Że to, że nie wiem, jakiś ciemny lord mnie atakuje, bo to, to akurat wiem. Coś powiedział? Co? Ciemny lord, bo to był ciemny, to od razu gorszy! Family friendly jest!
Czy ty śmiałeś znieważyć wielkie, potężne siły mroku?
A czy ty właśnie śmiałeś znieważyć family friendly?
Nic nie znieważyłem, jedynie się przeciwstawiłem.
No to w takim razie nie wyjdzie ci to na dobre.
No zobaczymy, komu nie wyjdzie na dobre.
A, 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 a. Nie no, ile można spadać? Spadam tu i spadam i nie widzę końca. Dziwne. No chociaż w sumie ostatnio to większość rzeczy, jakie widziałem, i tak była dziwniejsza. Chociażby te akcje teraz. Co to się tutaj odwaliło? Bycie wybrani, walka z demonem, teleportacja i w ogóle. Jeszcze fakt, że dostałem się do tak powalonego miejsca i wszyscy chcieli mnie dopaść. I że w ogóle spadam w nieskończoność, to chyba nieskończoność, ale jak to jest możliwe? Ej, a może to jest sen? Ponoć jak się uszczypniesz we śnie, to się obudzisz. Au! Cóż, nie pomogło. Ponoć w snach zegarki pokazują zupełnie przypadkową godzinę. Fajnie tylko, że nie mam zegarka. Podobno jak się wie, że się jest we śnie, to można sprawić, żeby się stało cokolwiek. Nie działa. Podobno istnieją sny, gdy się utknęło w pętli i nie można nic z tym zrobić. Oby to nie było to. A jeżeli to nie sen, to skąd ja to wszystko wiem? Dobra, jeśli to sen, na pewno coś sobie przypomnę. Hmm. Jak się mocno skupię... Nie, nic nie pamiętam. Chodzi, że to chyba niestety nie sen. O cholera, dno! Aaaa! Cały ten czas nie było widać żadnych rąk, a jedynie podmuchy wiatru. Aaaa. Czemu nagle tak wolno spadam? Co się dzieje? Bach. Au. Dobra, walić gdzie jestem i jakim cudem przeżyłem. Jestem tak obolały, że chyba najlepiej będzie jak odpocznę.
W ogóle dziwne, że dopiero teraz poczułem ten ból i zmęczenie.
Entereren.
Besta bailes istuo Hujin.
Że co? Że o co ci chodzi?
Normalini do gli epi precis moe.
Co?
No se, no tengo idea de que escribieis aquí, pero probablemente nadie lo traduzca de todos modos.
Co się tutaj do jasnego licha odwala? Nie wiem. Co? Nie wiem, co się tu odwala. Czaisz bazę, gościu? A, dobra. Także ten, możesz pogadać se z ogórkami, ja lecę, pa. To to są ogórki? Tak, to są ogórki, nara. Ten, e, siema ogórki. Chrum, chrum. Ćwir, ćwir, hał, hał.
W dwa tysiące dwudziestym roku populacja Estonii wynosiła jeden przecinek trzysta trzydzieści jeden miliona ludzia.
Mm, mm. Dobra, to ja może już sobie pójdę.
Witaj, wędrowcze, kimże jesteś i w jakim celu tu przybyłeś? W zasadzie tutaj spadłem przypadkiem, nie chciałem tu przychodzić. A wy to skąd tu jesteście? Jesteśmy tu z bliskiego królestwa na Dalekim Wschodzie, przyszliśmy sprawdzić, czy jesteśmy lepsi od nich. No siema. Jeszcze nie wyszło, kto jest lepszy, ale okazało się, że oni to są całkiem fajne ziomki. A czy wiecie może, jak dojść stąd gdzieś do miasta? Zależy jakiego miasta. Kojarzycie może takie miasto, na które dzisiaj zaatakował demon? Nie. Możliwe, że jeżeli pójdziesz gdzieś w tamtą stronę, to ktoś z nich będzie coś wiedział. Ten tereren. Czy nie wiecie może, jak się stąd dostać do miasta?
Ja wiem jedynie, że to moja epicka kolekcja aut.
Berednie, huncwocie zamajnany, moje auta gnoju jeden! Obca mi droga do miasta, lecz droga do wyjścia stąd wiedzie tędy. A może ty wiesz, jak się tam dostać? Tak naprawdę to każda droga może nas zaprowadzić, gdzie tylko chcemy. A serio to nie wiem, spytaj kogoś innego. Jak to się też nie wiem. Ten tereren. Nie wiesz, którędy do miasta?
Nie, nie wiem, na razie chcę tu odpocząć, ale czaisz, tam może ktoś być, kto by wiedział.
No mam taką nadzieję. Takie fajne, ciekawe fragmenty to był kurz. O kurde, ktoś odleciał. My i tam ci nic nie wiemy, jeśli chcesz wiedzieć. A tam od was ktoś wie, jak się dostać tutaj do miasta? Co? Co jest? Co to było? Tutaj jest tyle dziwnych historii, że zrozumienie ich jest naprawdę ciężkie. A czekaj, bo mm, tutaj to, to znaczy, gdzie my jesteśmy w zasadzie? A, ja wiem. Wiesz może, jak się stąd dostać do takiego jednego miasta na pustyni E? To zależy. A od czego? Od tego, jak się tu dostałeś. Teleportowałem się z miasta do jakiegoś białego, dziwnego miejsca i tu spadłem. Jeżeli z tego miasta, do którego chcesz wrócić, to sprawa powinna być dosyć prosta. Czyli co muszę zrobić? Strzelenie się siłą antygrawitacyjną poprzez pole elektromagnetyczne za pomocą linii czasoprzestrzennej. Co? Wejdź tam. Coś, co się odwaliło i kim w ogóle jesteś? Jestem jednym z tych typów od przepowiedni. Chodzi o to przepowiednie, że minifigurek zabije demona? Jeżeli minifigurek to ten wasz kolega z mieczem, to tak. I najwyraźniej się udał. No a gdzie jest minifigurek? Może zdołamy go wypatrzeć. Nie zdołacie. A czemu? Portal przeniósł go gdzieś indziej, bo miecz wysłał sygnał. Co teraz? Gdzie on jest i co się stało? Zdaje się, że wkrótce się przeteleportuje. A gdzie teraz jest? Dobre pytanie.
Ten tereren. Bach. O, jest. O, co, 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 co jest? Udało ci się zabić demona i gdzieś się przeteleportowałeś, ale już wróciłeś. Ale co, gdzie, co, co, jak? Jeśli się mocno skupimy, damy radę to odkryć. A więc wychodzi na to, że wpadłeś w portal, a miecz stworzył linię sygnałowo-teleportacyjną. Że co? Wpadłeś w portal od demona i tepnąłeś się z powrotem. Tu kończy się twoja historia, kiedy znalazłeś miecz i miałeś zabić demona. Chociaż ta wojna ma jeszcze bardzo wiele aspektów. To nie twój problem. Czyli, że co teraz? No chyba szczęśliwe zakończenie. No tak, szczęśliwe zakończenie, tylko że w krainie, w której nie wiesz, kim jesteś, jak się dostałeś i nie masz żadnych pieniędzy. Dokładnie tak, bo moc przyjaźni i w ogóle przyjaźń z osobami, których znasz, ile ich znasz. W zasadzie to nie wiem, jak tu płynie czas, ile my się znamy. Generalnie to chyba się znamy niecałe dwa dni. No to epickie szczęśliwe zakończenie, kiedy nie masz nic, tylko przyjaciół, których znasz tylko dwa dni. Ale nie no, tak generalnie jak będziemy mieli jaki czym, to ci to wynagrodzimy. Serio? Jak będziemy mieli jaki czym, to nawet fajnie. No to żegnam, jeszcze się zobaczymy na pewno. No a teraz jesteśmy, możemy cieszyć się tym wspaniałym widokiem z dachu. Z nieruchomymi ludźmi w tle. Czy tam tepnąłem, to zaatakował mnie taki ciemny lord, to czy w ogóle będą chcieli mnie dopaść? Ci z armii co przywołali demona. Wątpię, że jest się czego bać. Poza tym w sumie i tak już prawie wszyscy chcą cię chyba dopaść. A no tak, w sumie racja. No tak, się też. Pokus pokus czarem, ale teleportuje się tam gdzie chce. Pyk. No to ten. Postoimy tu chyba sobie. Racja, nacieszmy się tu chwilę. No dobra, tylko co teraz? E, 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 e.